Też jest. Okej.
Dobra. Wrzucamy do składziku.
Czysto, tak?
Bzyk jeszcze jeden był. Już nie ma, dobra.
Uciekać pszczółki, uciekać. Okej, dobra.
Czyli tu mamy załatwioną sprawę, tak?
Tak.
To co teraz?
No nie wiem, patrzymy, co jest w gnieździe.
No obowiązkowo, ale to czyli one muszą teraz przejść.
No. Tak, no one muszą...
Czyli krata ogrodowa dalej zostaje.
Ja bym już ściągnął kratę ogrodową.
Ale jak ściągniemy, to matka sobie będzie haratała gdzie chce teraz, tak?
Tak, o to nam chodzi, żeby ona sobie haratała gdzie chce, bo one teraz yy, nie chcą za bardzo nosić już miodu do nadstawek i one yy, tylko znoszą miód tam, gdzie jest czerw. A tak to matka sobie przejdzie do góry, zaczerwi trochę i one zaczną tu znosić miód. Później założymy za dwa tygodnie. Jeśli nie będzie chciała zejść na dół, będzie czerwiła cały czas tylko w górnym, to wtedy założymy kratę za dwa tygodnie.
Mhm.
A jeśli...
Czyli, czyli to odwirujemy i to włożymy z powrotem i matka jak będzie chciała, to sobie tu wejdzie.
Tak, to odwirujemy.
No to tak robimy.
Tak, tak, tak. No. A kratę już można ściągnąć, bo już tutaj nie ma do czego.
To de facto mi by się najlepiej przydały już odbudowane kolejne ramki z węzą, nie? Takie byłyby najlepsze.
Tak, jak, jakbyś miał od razu, to byś włożył, ale nie ma i musimy odwirować i dopiero włożyć.
No ale nie mam.
Tak byłoby najlepiej, gdyby były właśnie.
No, no ale to trzeba...
Dlatego ja wybierałem po pięć, no ale wiesz, pięć wybrałem, yy, odwirowałem i włożyłem im pięć i wtedy wybrałem kolejne pięć, żeby one miały gdzie siedzieć, nie?
Mhm. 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 Rozumiem.
Ale ja nie miałem znowu pół korpusu, a ty jak masz pół korpusu, one się tam pomieszczą do, do tego ula, tam na te parę godzin, czy tam
Mhm. No dobra, to co? To jak to teraz? Jak, jaki plan z tym teraz, z tą częścią?
nie wiem, co z tym zrobić.
No bo de facto tutaj mamy, to ten, tą część moglibyśmy położyć na małym uliku, a to położyć tu, nie?
Tak, no można tak, no.
O kurczę, ciężkie.
Tak, żeby tam nie zatkany jest wrotek.
Żeby nic nie wleciało od dołu, nie? Wylotek?
No.
Powinien być.
Tu jest otwarty.
No rzeczywiście. A, no bo to jest... Yy, to jest...
Tu jest koreczek.
Jest tam? To weź go zatkaj. Okej, czyli tam mamy zabezpieczone.
No.
No i to byśmy ten korpus postawili, tylko położylibyśmy na jakimś takim czymś, żeby ich nie poharatać, nie? Może.
Wiesz co, ja bym to położył po prostu na ten.
Wiesz, na, na jakimś pojedynczym korku.
Yy, bokiem. Ja, ja bym to bokiem położył, na boku.
Bokiem?
Na pewno.
No to...
I wtedy ich nie pognieciemy, nie? Bo one siedzą w środku, one tam będą siedziały.
No to dobra.
Czekaj.
Aha, to trzeba od, od ten.
No. No.
Dobra. Okej.
Światło zeszło?
Nie. Razem, razem z korpusem.
No, no, okej.
Czyli postawimy bokiem.
Tak. Matki trzeba zobaczyć, czy jej tutaj gdzieś nie ma, ale nie powinno jej tutaj być.
No, na korpusie to by matka, znaczy na kracie siedziała.
No raczej nie, ja nieraz, no.
Czyli co? Zostawiamy to? Nie. Demontujemy ogólnie kratownicę, nie?
Tak, demontujemy, tak.
Teraz czy później?
A jak ci wygodniej.
Przesuńmy. No, tu się już wysypały.
No, to już jest.
Może zostawmy to. Ale czekaj, no potrzebowalibyśmy teraz... Przydałby nam się jednak taki korpus, bo byśmy sobie tutaj przekładali to, tu do środka najlepiej by było.
Na ramkę.
Byśmy wkładali te ramki tu, do tego korpusu.
Wszystkie?
No nie, bo chcemy przeglądnąć, nie?
No, jedną.
Po jednej.
To ja ci potrzymam tą jedną ramkę, czy, czy, czy tam do tamtego korpusu, tamte dwa przynieść.
To, to tamte, to przynieś tamte dwa mniejsze. I położymy je tutaj na tym korpusie może. Bo tu mamy ramki z węzą, nie? Wejdzie, utrzyma się to tak? Nie spadnie? Możesz. Hmm. Albo, albo tak może, o. Trzyma się tak? Tak się trzyma, tak nie, tak nie spadnie.
No, myślę, że
Tutaj szczoteczka.
trzeba tylko uważać na, na matkę, a resztę to.
Ty, czekaj, zrobimy jedną rzecz ważną. Niestety, ale bateria się kończy. Z tego co widzę. I bym wziął, zmienił baterię na nową przy okazji, żeby nie zostać później bez niczego.